Dzisiaj inaugurujemy działalność Warszawskiego Instytutu Zdrowia Kobiet w Dzień Mamy. W związku z tym dzień jest adekwatny, dlatego że my w przeciwieństwie do rządzących nie opowiadamy tylko o polityce rodzinnej, tylko po prostu ją realizujemy w praktyce. Przede wszystkim poprzez program in vitro, z którego urodziło się tysiąc osiemset dzieciaków. A właśnie tutaj na Inflanckiej chcemy się zaopiekować kobietą od samego początku, czyli od momentu podjęcia decyzji o posiadaniu dziecka do samych narodzin, a jeżeli będzie taka potrzeba, to również później. Właśnie w tym miejscu. Do tego specjalne laboratorium, tak żebyśmy byli niezależni. No i różne inne aspekty zdrowia kobiet, gdzie będą tutaj specjaliści pomagać wszystkim naszym kobietom w Warszawie. Nie tylko o tym mówimy, tylko po prostu to robimy i do tego w sposób kompleksowy.